Szanowni Państwo, gdy sobie już wyjaśniliśmy, zaakcentowaliśmy, co jest naszym zdarzeniem losowym, co jest klęską żywiołową, co jest awarią techniczną, katastrofą naturalną, to teraz spróbujmy się zastanowić w gospodarowaniu odpadami, jak to się przekłada, to zdarzenie nadzwyczajne, jak się może przekładać na sytuację wytwórcy odpadów, zbierającego i przetwarzającego. Otóż pierwsza rola, a więc wytwarzający odpady, w tym przypadku takie zdarzenie nadzwyczajne co do zasady będzie się wiązało z wytworzeniem odpadu poza instalacją. Jeżeli mamy odpad poza instalacją, to nawet jeżeli byśmy chcieli użyć tych specjalnych kodów z podgrupy 1681, 1682, jeżeli mamy obowiązek prowadzić BDO, to musimy je zaktualizować. O tym za chwilkę. No i wytwarzamy ten odpad, bo on jest pozainstalacyjny, więc nie interesuje nas o tyle dobrze w tej nadzwyczajnej sytuacji, nie interesuje nas ani ilość tego odpadu, ani czy mamy na niego jakąkolwiek decyzję administracyjną. Dobrze. Druga sytuacja, na którą też warto zwrócić uwagę w przypadku takiej sytuacji nadzwyczajnej, jest kto jest wytwórcą odpadu. W odniesieniu do odpadów, które powstają w związku ze świadczeniem usługi, naprawy, sprzątania, czyszczenia zbiorników, wytwórcą odpadu jest ten, który wykonuje usługę. O ile umowa nie stanowi inaczej. Czyli mamy tutaj to zastrzeżenie negatywne. Jeżeli zleciliśmy jedynie jakimś formularzem i on nie rozstrzyga, co z odpadami, no to odpady są wytwórcy tego, który wykonuje usługę. On jest wytwórcą, znaczy. Natomiast jeżeli postanowienia umowne by to precyzowały, one mogą precyzować w każdą stronę, potwierdzać, że tak, faktycznie on jest wytwórcą i on to precyzuje po to, żeby to było widoczne w kosztach tej usługi. Albo on to precyzuje właśnie, żeby nie obciążać państwa kosztami, żeby nie brać na siebie kosztów zagospodarowania tych odpadów. I wtedy jedynie od takiego podmiotu możemy oczekiwać, albo właśnie doprecyzowania, ale po jego stronie jest aktualizacja BDO. Jeżeli tych kodów by nie miał jako odpadów wytwarzanych poza instalacjami, bo dla niego to będą odpady pozainstalacyjne, to wtedy powinien zaktualizować BDO. OK.
Kolejna sytuacja. Raczej przy tych zdarzeniach nadzwyczajnych niespotykana, ale życie jest bogate. A więc sytuacja, w której ta awaria techniczna, ta katastrofa naturalna, ta klęska żywiołowa, ten wypadek, to zdarzenie losowe wpłynęło na to, że odpady wytwarzane w związku z eksploatacją instalacji, na wytwarzanie których potrzebujemy i mamy pozwolenie na wytwarzanie, albo zawarte to zostało w naszym pozwoleniu zintegrowanym, to zdarzenie losowe powoduje, że stan faktyczny nam się zmienia, ilość odpadów wytwarzanych, rodzaj zmienia się. Wtedy niestety my musimy zaktualizować naszą decyzję. Będzie to rzadki przypadek, ale może się zdarzyć. Nie ma przepisu prawa, który pozwala nam, że a słuchaj, prowadzący instalację, z racji, że to ci się pozmieniało, bo była klęska żywiołowa, to ty możesz nie patrzeć na decyzję i wytwarzać, gospodarować sobie odpadami inaczej. Tak jak ty uznasz za stosowne w danej sytuacji. Nie, takiego przepisu nie ma. Teraz spójrzcie Państwo, jakie przy takiej klęsce żywiołowej jak powódź, jakie kody odpadów my moglibyśmy wytworzyć. No, ten wskazany akurat przy powodzi w roku 2024, kiedy stan klęski żywiołowej został określony, no to jest miejsce na podgrupę 1682. Ale co jeszcze mogliśmy? Oczywiście odpady z grupy 17, odpady z grupy 16, takie jak wraki samochodów, ich części, ale także środki nie nadające się do spożycia. To też jest grupa 16. Idźmy dalej. Odpady wielkogabarytowe, no bo spójrzmy na definicję odpadu komunalnego. On jest nie tylko komunalnym sensu stricte, że z gospodarstwa domowego, ale także od innych wytwórców, o ile są podobne. Czyli nie ma znaczenia dla klasyfikacji kanapy wystawionej na zbiórkę z biura czy z domu. My możemy w obu przypadkach ten odpad uznać za odpad wielkogabarytowy z grupy 20. Tak samo opakowanie i tak dalej. Nawet w zaleceniach Ministerstwa Klimatu i Środowiska było, żeby poszukiwać tych, że tak powiem, podstawowych kategorii odpadów. Nie posługiwać się tą nadzwyczajną. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli uznamy, że zalana kanapa, ubrudzona błotem i tak dalej, która zaczyna nam zarastać, grzyb ją zaczyna zżerać, że to jest odpad z grupy 1682, to niekoniecznie będziemy mieli gdzie go zagospodarować. Ale jeżeli uznamy, że to jest odpad wielkogabarytowy z grupy 20, a to na to nasze instalacje gospodarujące odpadami są przygotowane. Nasi zbierający na ten kod są przygotowani. Być może nie w tych ilościach.
Ale rodzajowo są. Odnosząc się do tych dwóch kolejnych ról, jakim jest zbieranie i przetwarzanie odpadów. Tu sytuacja jest znacznie trudniejsza, bo tu ciężko się doszukiwać, że w związku z tym nadzwyczajnym zdarzeniem, jakim jest klęska żywiołowa, katastrofa naturalna, awaria techniczna, po stronie zbierającego odpady, po stronie przetwarzającego odpady doszło do gospodarowania odpadami spoza instalacji. Że on je wytworzył. Znaczy, jeżeli go ta klęska żywiołowa spotkała, no to oczywiście po jego stronie mogą się pojawić odpady jako przez niego wytworzone z klęski żywiołowej. Ale na to, co on przyjmuje do przetworzenia, to, co on zbiera, no to on działa w ramach posiadanych decyzji administracyjnych. A tak jak powiedziałem wcześniej, nie ma przepisu, który pozwala, że w klęsce żywiołowej to decyzja na zbieranie nieważna, zasady zbierania nieważne. Takiego przepisu nie ma, szanowni państwo. I co tutaj zrobić? No, wystąpić o nową decyzję, o zmianę decyzji. Lub też rozwiązanie alternatywne, o ile jest taka możliwość, a w przypadku powodzi z roku 2024 były dwie takie możliwości, zastosować protezę prawną. Otóż w oparciu o ustawę o klęskach żywiołowych organ mógł wydać decyzję, która ograniczała pewne wolności, w tym przypadku w cudzysłowie na naszą korzyść, mogła ograniczyć wymagania ochrony środowiska. Ale z tą decyzją jest ten problem, że ona jest wydawana tylko w okresie stanu klęski żywiołowej. Więc w oparciu o tą decyzję mógł wojewoda zobowiązać firmę odbierającą odpady od mieszkańców, żeby oto nagle odebrała kilkukrotnie większe wolumeny. Żeby odebrała też odpady z podgrupy 1682, gdy nie miała. Tylko ta decyzja obowiązuje w okresie stanu klęski żywiołowej. Więc gdy on się skończył, to tak de facto skończyła się ważność tej decyzji. I teraz co z tymi nazbieranymi, magazynowanymi odpadami, które przekraczają? Proteza jest, ale przy gospodarowaniu odpadami dość trudna do takiego sensownego zastosowania. Dobrze. Przy wspomnianej powodzi pojawiła się także druga proteza. Otóż proszę zobaczyć, że w ustawie o szczególnych warunkach usuwania skutków powodzi z roku 2011 w roku 2024 wprowadzono Dwa artykuły związane z gospodarowaniem odpadami. Artykuł 40S i 40R. Nas szczególnie interesuje artykuł 40S. W tym artykule wprowadzono polecenie wojewody w zakresie gospodarowania odpadami. Jest to nadal proteza. Nie idealna, ale proteza, w której jest miejsce na literalne wyłączenie na przykład pewnych wymagań związanych z gospodarowaniem odpadami, a wynikających z naszych decyzji. W tej protezie jest miejsce na ustalenie mechanizmu finansowania tego gospodarowania odpadami. Idąc dalej, ta proteza wydawana jest bez decyzji środowiskowej, bo to nie jest żadna z decyzji wskazanych w artykule 72 ustawy o dostępie do informacji o środowisku i ocenach. Ta proteza wydawana jest bez kontroli WIOŚ-u, Straży Pożarnej i tak dalej. Oczywiście o decyzji jest zaraz WIOŚ zawiadamiany, ale nie musimy czekać na kontrolę. Ta proteza wydawana jest przez wojewodę, a nie przez Urząd Marszałkowski. Więc też nie wchodzimy w te obciążenia administracyjne po stronie Urzędu Marszałkowskiego, który naprawdę ma co robić. Ta proteza jest wydawana nie tylko na stan klęski żywiołowej, ale ona jest do usuwania skutków powodzi. A więc na okres dłuższy. Na jak dłuższy? Tu ustawodawca tego nie definiuje, ale gdy spojrzymy na mechanizm wydawania tej decyzji, no to możemy założyć, że ona jest na rok czasu, albowiem ogłoszenie następuje poprzez publikację w BIP-ie, a po roku czasu jest usuwana z BIP-u. A trudno, żeby obowiązywała, gdy nie jest dostępna. Gdy spojrzymy na te szczególne decyzje związane z usuwaniem skutków powodzi albo wyłączające pewne wymagania w związku z występowaniem w danym momencie stanu klęski żywiołowej, to po pierwsze, decyzja wydawana na podstawie ustawy o stanie klęski żywiołowej no może być wydana jedynie w okresie stanu klęski żywiołowej, czyli tak jak to zostanie określone w rozporządzeniu Rady Ministrów. Natomiast decyzja, to polecenie z artykułu 40S ustawy o szczególnych warunkach usuwania skutków powodzi, wydawana w oparciu o artykuł 40S tej szczególnej ustawy z 2011 roku, teraz zmienionej, ona nie jest związana sensu stricte ze stanem klęski żywiołowej, więc te 30 dni nas w ogóle nie wiążą, ale ona czemuś ma służyć.
Czyli usuwaniu skutków powodzi. Czyli te decyzje mogą być tak długo wydawane, jak jest konieczność usuwania skutków powodzi i jak jest konieczność działania, które nie mieści się w tym, co wynika z naszych decyzji administracyjnych. Ona może być wydana po pół roku, od kiedy przepisy obowiązują i obowiązywać jeszcze rok czasu. Może być wydana po 3 miesiącach, obowiązywać rok czasu. Kiedy ona zostanie wydana? Kiedy wojewoda wyda nam polecenie albo kiedy my się zwrócimy o wydanie takiego polecenia, tu przepisy nie mówią, bo to jest decyzja do usuwania skutków powodzi. Być może jeszcze w roku 2026 będą do usunięcia skutki powodzi i będzie zachodziła podstawa taka merytoryczna, żeby skorzystać z tego instrumentu. Natomiast osobną rzeczą jest, jaki jest termin ważności tej decyzji. I tutaj ustawodawca tego wprawdzie nie wskazuje, ale poprzez określenie sposobu publikacji tej decyzji, a więc, że ona jest ogłaszana na BIP-ie i po roku z tego BIP-u jest ściągana, to a contrario z tego wynika, że ona nie może być wydana na dłużej niż na rok. No bo jeżeli by była wydana na półtorej, no to przez rok wszyscy się o niej wiedzą, bo wisi na BIP-ie, a przez kolejne 6 miesięcy już nikt nie wie, no bo ta decyzja nie jest opublikowana. Więc rok czasu. Nieidealne rozwiązanie z dużą ilością szans, ale to jest ze swoimi ograniczeniami, czyli nie reguluje nam tematyki całościowo, jest wydawana przez inny organ, a inny organ de facto później nas będzie z niej sprawdzał, rozliczał. Mogą być problemy interpretacyjne. Szanowni Państwo, dlaczego te role nasze, ta nasza sytuacja jest tak ważna? Ano dlatego, tak jak powiedziałem, że nie ma przepisu, który by mówił, że oto w stanie klęski żywiołowej nam więcej wolno. Dziękuję, Marcin Kaźmierski.